Cześć Kasia.
Cześć, cześć, witajcie.
A co tu się dzieje?
A dzisiaj przebieramy Maksika.
Mhm. Czy to jest pielucha?
Tak, to jest pielucha, tak, zerówka.
Prawdziwa? Jej, jaka mała, jak u laleczki.
Reborny używają, reborny są wcześniakami do treningu, jakby to się miało mieć maluszka.
Mhm. Mhm.
Założyliśmy teraz Maksikowi, zmieniliśmy pieluchę, bo jutro, słuchajcie, jedziemy z nim na pierwszy materiał specjalistyczny i pierwsze badanie diagnostyczne do przychodni.
Mhm. Mhm.
Mamy zlecenie na badania lekarskie i będzie miał pobieraną krew.
Mhm.
Przypomina mi się, znaczy moja mama mówiła, że jak ja byłam mała, słuchajcie, bo reborny tylko będą do zdjęć, ale zrobimy z nim ten, będzie na pewno zważony.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zobaczcie, on ma tak realistyczne, o, on się tak przekręca po prostu, o, zobaczcie.
Rysy, cechy.
Ubierzemy, ważne, żeby maluszek nie był za ciepło ubrany.
Mhm.
Znaczy ma być ciepło, bo one mają inną cyrkulację temperatury.
Jaka jest temperatura u maluszków?
37, 37,9 to jest stan podgorączkowy, a 38, 38,5 to jest gorączka.
O. A.
Maksik dzisiaj nam trochę ulał po zjedzeniu mleczka.
Mhm.
Słuchajcie, ja się dowiedziałam, że jak ja byłam mała, to zużywałam, słuchajcie, 10 pieluch tetrowych na dzień.
10 pieluch tetrowych. Wtedy się używało pieluch tetrowych.
Tak.
Teraz też je czasami można dostać.
Wtedy się używało. O, zobaczcie, jak on mi się układa. O, teraz podtrzymujemy. O.
Trzymaj ten łepek, bo mu odlatuje łepek. Aj, łepek, łepek.
Nie odlatuje, spokojnie.
A nie, bo on ucieka z tą główką.
No ucieka, bo szuka kontaktu.
O.
O, o. Jego czuprynka.
A tu co? Daj łapę.
A ty co? Daj łapę. A tu bubencja.
Bubencja trochę zazdrosna.
Nie, nie jest zazdrosna.
Zaczepia się łapką. O, daj łapę.
On szuka mania niestety, słuchajcie. I to jest właśnie to. Pilnuję. Pilnuję tu. Słuchajcie, i takie rozpinane kaftaniki są bardzo wygodne dla mam.
Mhm.
Oczywiście trzeba, słuchajcie, pamiętać o główce maluszka.
Mhm.
O, my teraz...
Fajnie wygląda z tej perspektywy.
Tak, fajnie. On nam się bardzo ładnie prezentuje i rusza ładnie nóżkami.
Bubek głodny chyba. Tak liże, liże, liże.
Rozmiar ma 50.
Rozmiar 50.
Tak.
To jest długość noworodka?
Tak. Wcześniaka dokładnie.
Mhm.
Znaczy ubranka ma 50 centymetrów.
Mhm, mhm. Ubranka 50, dobra.
Pytacie się, czy reborny chorują?
Mhm.
Teoretycznie nie, bo ich ciało jest z winylu, ale na potrzeby realizacji materiału specjalistycznego tak.
Mhm. To znaczy nie tyle, że Reborn choruje, co przedstawia sobą ewentualnie jakąś chorobę, bądź niedorozwój, bądź zaburzenie, bądź wcześniactwo właśnie.
Ale bardzo ważna uwaga, i to pamiętam jeszcze, jak tata przyjmował rodziny, słuchajcie.
Mhm.
Bardzo często było tak, że napisane było w książeczkach zdrowia dzieci, które przyjmował, że dziecko jest zdrowe.
10 na 10?
10 na 10, tak? A dopiero później, w okresie wczesnoprzedszkolnym, wczesnoszkolnym, okazywało się, że dziecko ma problemy.
Mhm. Mhm.
O, i widzicie? I pytaliście się, jak ja to wszystko sama robię.
No właśnie tak. Na przewijaku. To się nazywa przewijak.
Tak,
Wygląda jak coś takie do wyrabiania ciasta, tylko nie jest z drewna, tylko z czegoś takiego.
tak. My tutaj wypróbujemy ten malutki, o, teraz on się, bobek.
Bobski.
O, zobaczcie, jak on się ułożył. O,
Daj łapę, daj łapę. Daj łapę pani. Daj łapę pani, no daj.
o.
Podaj łapę.
My już mamy malucha gotowego.
Mhm.
Słuchajcie, do ogarnięcia. O. Zobaczcie, jak mi się ładnie Maksiu prezentuje. Ja wam pokażę teraz. O. Jak on się układa. Tak wygląda nasz Maksiu na jutrzejszą wizytę do pani doktor.
Mhm.
Znaczy pewnie do pielęgniarek, bo do pani doktor to pójdziemy na wizytę, jak będą wyniki.
Mhm.
Wiemy tyle, że Model Lali Max będzie przedstawiał różne problemy zdrowotne, ale chcemy też pokazać, że bardzo często nie ma tej początkowej diagnozy, co niesie nam ryzyko, nie ma tego wczesnego wsparcia fizjoterapeutycznego czy pediatrycznego, bo często u tych małych dzieci nie widać, że one mają jakiś problem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Często też jest tak, że w ośrodkach adopcyjnych nie mówi się o tym, że dzieci mają problemy i często może nie błędem, tylko błędnym oczekiwaniem rodziców adopcyjnych jest to, że będą mieli zdrowe dziecko.
Mhm. Mhm.
Teoretycznie bez chorób będą mieli, ale zapominają o tym, że będą mieli z bagażem doświadczeń, czyli z traumą wczesnodziecięcą, czyli z różnymi lękami.
Mhm. Mhm.
Więc nie obwiniając rodziców, bo nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, że jak ja byłam mała, to na przykład bardzo płakałam.
Mhm.
I do 4 rano wszystkie noce od tego drugiego roku, a byłam rozwojowo tak jak Max, no może 2 miesiące starsza od Maxia, bo jako 4-miesięczne niemowlę.
Mhm. Rozwojowo oczywiście.
Tak, rozwojowo. O, zobaczcie, jak mi się Maksiu ładnie układa.
Mhm.
Właśnie, płakałam. I powiedziała, kiedyś tato przyszedł na oddział, a pracował na oddziale psychiatrii.
Mhm.
Przyszedł i mówi, znowu się nie wyspałem, bo moja mała córeczka płakała.
Mhm.
A taka starsza pani doktor mówi, panie doktorze, ona się boi, że ona wszystko straci. Dlatego ona tak płacze. Jak będzie miała poczucie bezpieczeństwa, to ona się uspokoi. No i rzeczywiście tak było. Po 1,5 roku bycia w rodzinie państwa Liszczów się udało.
Mhm.
Chyba przestałam płakać, a najlepszy był mój brat Paweł.
Starszy brat.
Tak, starszy brat. Mówi, nie płacz, Kasiula, ja jestem tu z tobą. Twój brat, Pawełek.
Ile on miał wtedy lat?
5.
5-letni Pawełek. Miał tak ogromny instynkt opiekuńczy.
Tak. I chyba ja rzeczywiście się uspokajałam. Także, no widzicie, z Maxem jest troszkę inaczej, no bo mamy lalę, ale piękną lalę. Model Max jest modelem oryginalnym, z włoskami takimi jak ja byłam, jak byłam malutka.
Tak. Mhm. <laughs>
I niesamowicie się układa. Bobek też jest opiekuńczy, bardzo kocha nas, nasz ocaleniec.
A my się szykujemy.
Bubek też ma traumę.
Tak, Bubek, słuchajcie, też ma traumę, bo stracił przyjaciela Maniusia i sam walczył o psie życie.
Mhm.
A ja mam traumę, teraz się go boję zostawiać.
Tak.
Dzisiaj na szczęście jest ze mną Magda na nockę z nami. <laughs> I słuchajcie, pewnie albo Bubek będzie spał ze mną, albo będzie spał gość z Magdą.
Tak, i będzie próbował zepchnąć z łóżka, jak to bywało.
No i
Ale Magda się nie daje.
zobaczymy jak to wygląda.
Mhm.
Dajcie znać w komentarzach, jak wam się podoba w ogóle
Spójrzcie na te małe łapeczki i powiedzcie, co myślicie o tym modelu. No jak tu nie uważać, że to dzieło sztuki?
dzieło sztuki to raz i symulator dziecka rebornowego
To jest znakomity symulator, bo ma odpowiedni ciężar, odpowiednio się układa. Co jeszcze robi?
i odpowiednio się rusza, w zależności w jakiej pozycji my go chcemy przedstawić.
Mhm. Mhm.
O, zobaczcie, ja wam teraz pokażę, jak on mi się układa ładnie na brzuszku.
Mhm.
Uwaga, uwaga, uwaga. O, można go tak.
Mhm.
O,
Czy w tym wieku już takie małe dziecko wspiera główkę na przedramionach?
tak. Zaraz go ułożę, żeby nam wspierał. O, on się ładnie ułoży. O, o, widzicie?
O. O. I tak sobie leży zgrabnie i zacnie.
Tak jak ja leżałam, jak byłam mała.
Tak jak Kasia leżała, jak była mała.
I te włoski to po prostu... Mama powiedziała, jak go zobaczyła po raz pierwszy, bo była na wyjeździe, a wiedziała, że Maksiu przyjdzie do nas.
Mhm.
No bo jest oczywiście potwierdzenie zgody, że możemy robić realizację materiału specjalistycznego. I my się chyba z Maksem nie rozstaniemy tak szybko, bo materiału mamy sporo.
Mhm.
Bardzo się cieszę, że on będzie na, słuchajcie, na, że tak powiem, na konferencji FAS-u. O, zobaczcie, jak on mi się układa. On mi się sam układa.
Mhm.
A bubencja? A bubencja siedzi.
Będzie się zaczepia.
O.
Ty podajesz mi łapkę, bo cię nauczyłam podawać łapkę.
Tak, łapkę podaję.
Ty mądralo, ty. Dobrze, ty z Rebornami przepracowujesz własną traumę i mam wrażenie, że nawet twoja mama zaczyna przepracowywać pewne doświadczenia.
Tak, doświadczenie tak. Było tak, słuchajcie, że mama go wzięła na ręce, bo chciała zobaczyć, jak to jest.
Mhm.
Powiedziała, że niesamowicie on się układa.
Mhm.
I mówi tak, pojechałabyś ze mną na szkolenie dla opiekunów i nauczycieli z nim? Ja mówię, Zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy.
Mhm.
Trzeba pamiętać, że... O, Boboś.
<laughs>
No tak, taki dobry jestem, tak? Taki opiekuńczy. O, Bobek też pilnuje.
Czy to nie piękny widok? Piesek dostanie buzi w nos.
On nawet lalę Maksia buja łapą na foteliku.
Z pomocą fotelika. To jest fotelik i on się buja. O.
Fotelik się buja, a my się żegnamy, kochani, i spotykamy się, kochani, jutro w materiale Wspomnienia i przypracowywanie
Mhm. Traum.
wspomnień z dzieciństwa i traum z dzieciństwa.
I traum z dzieciństwa. I późniejszych traum.
Tak.
Tak. Reborn dla wszystkich. Do zobaczenia następnym razem.
Do zobaczenia.